Ogólnie ludzie, jest taka sytuacja, że nie było bata, żebym te, o tym nie nagrał. Usunęli kanał kamerzyście. Tak, właśnie dużo było rozmów o kamerzyście, był w telewizji. Więc no, net Friz o kamerzyście. Tutaj oczywiście fake kanał jest. Ludzie robią fake kanały Kamusia, aka kamerzysty. I z tego, co, mu, co mi mówiłem, to ja po prostu to z tego, co mi mówił JanToJa, to właśnie yy, yy, chyba kamerzy, jeśli będzie w więzieniu, to chyba będzie od sześciu miesięcy do ośmiu lat w więzieniu, no to no to nie wiem, znaczy ja już będę dorosły. Jak, jak takie osiem lat będzie, to za osiem lat wtedy by wyszedł z więzienia, to ja już będę dorosły. Wyobraźcie sobie. W tym roku kończę... W tym roku kończę dziesięć lat. No to... No. A ja tutaj takie... Kamuś i ja takie... Dobra. Zebo. I... Cała Polska śpiewa z nami kamerzysta za kratami. Dobra. Pokazuję wam, pokazuję. Pokazuję do.
Siema, siema widzu, kolejny dzień i jest poniedziałek i byście pomyśleli, że o kurde, poniedziałek, jaki zły dzień, wracamy do szkoły, wracamy do pracy, już nie ma weekendu. Nie, to jest piękny dzień. Pamiętacie, jak ostatnio nagrałem, y, krótki co prawda film, ale nagrałem film, że y, kamerzysta usunął wszystkie filmy, zmienił nazwę kanału, y, żeby, nie wiem, YouTube się mu nie doczepił czy coś takiego.
Tutaj jest. Znaczy nie wiem, czy to jest ten. Ja rzadko oglądam Zebo, jak jest jakiś fajny temat, no to oglądam.
Y, wtedy ja się śmiałem i śmiałem się z paru powodów, bo on myślał, że to cokolwiek mu da. No i jak tutaj widoczne, ewidentnie nic mu to nie dało.
To konto zostało zamknięte z powodu naruszenia wytycznych dla społeczności YouTube. Tak. Kamerzysta usunął ka usunęli kanał kamerzysty.
No i dobrze!
No, dobrze. Nawet Mikalo! Rost! Ja tu, ben, ja tu film nagrywam jakby co. No, dobra. No, net Chip. Możecie nie znać Chipa, ale gość nagrywa rzeczy. Gość nagrywa memy z gier Star Warsów. No i gość po prostu nawet zrobił weekend bez kamerzysty wczoraj w niedzielę. No, to jest najlepiej, czy nie? Usunęli kanał kamerzyście. Kto się cieszy, ten zostawia łapkę w górę. No i co? Papa.